Witam serdecznie. Na dzisiejszym spotkaniu chciałbym opowiedzieć o hydrofitowych oczyszczalniach ścieków. Systemy te stosowane są w celu ochrony zasobów wodnych na całym świecie od ponad 60 lat. Natomiast w Polsce stosujemy je około 30 lat. W systemach hydrofitowych wykorzystujemy procesy, które zachodzą w naturalnym środowisku przyrodniczym. Początkowo stosowano jednostopniowe systemy hydrofitowe, a w XXI wieku stosujemy systemy hybrydowe, które składają się z dwóch lub trzech złóż gruntowo-roślinnych. Oczyszczalnie te stosowane są przy gospodarstwach indywidualnych, w parkach narodowych, czy mogą też oczyszczać ścieki z całej gminy doprowadzane systemem kanalizacyjnym. Dotychczas systemy takie powstały w kilku gminach na terenie województwa lubelskiego oraz na terenie Roztoczańskiego i Poleskiego Parku Narodowego. Systemy te mogą przyjmować różne kształty. Na przykład w Roztoczańskim Parku Narodowym wybudowaliśmy oczyszczalnię w kształcie jodełki. Natomiast w Poleskim Parku Narodowym powstała oczyszczalnia w kształcie żółwia. W oczyszczalniach hydrofitowych wykorzystywane są różne rośliny, które wspomagają proces oczyszczania, który zachodzi w złożach gruntowo-roślinnych, wypełnionych materiałem porowatym, takim jak piasek czy żwir. Najczęściej wykorzystujemy rośliny takie jak trzcina pospolita i wierzba wiciowa. Chociaż na Uniwersytecie Przyrodniczym w Lublinie prowadziliśmy również badania nad zastosowaniem takich roślin jak manna mielec, ślazowiec pensylwański, topinambur czy miskant olbrzymi. W 2020 roku została wybudowana największa w Polsce hybrydowa hydrofitowa oczyszczalnia ścieków. Powstała ona na terenie gminy Dębowa Kłoda w miejscowości Białka nad Jeziorem Bialskim. Oczyszczalnia ta oczyszcza około 180 m3 na dobę, czyli może obsłużyć około 1800 mieszkańców. Oczyszczalnie tego typu mogą zapewnić skuteczną ochronę zasobów wodnych przed eutrofizacją. Systemy te są projektowane przez pracowników Katedry Inżynierii Środowiska i Geodezji z Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie.
W przypadku niektórych obiektów pomagała nam pani profesor Magdalena Gajewska z Katedry Technologii Wody i Ścieków z Politechniki Gdańskiej. Ostatnia z oczyszczalni powstała przy gospodarstwie polskiej noblistki pani Olgi Tokarczuk. Systemy hydrofitowe są szansą na rozwiązanie problemów gospodarki wodno-ściekowej w gminach na terenie województwa lubelskiego, ale również w całej Polsce. Projektowania takich systemów uczą się studenci kierunku Inżynieria Środowiska, który realizowany jest na Wydziale Inżynierii Produkcji Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie.